Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale w wynikach konkursu, w którym do zgarnięcia była najnowsza kolekcja Oaza na Patio. Były dwa konkursy, jeden się odbywał tutaj na moim kanale oraz drugi był zrobiony typowo dla wszystkich osób, które są na naszej grupie Zabudowane w The Sims na Facebooku, gdzie oczywiście Was bardzo gorąco zapraszam. Z tego względu, że dwa kończyły się dzisiaj, na tym filmie właśnie przedstawię dwóch zwycięzców, także będzie się działo. Zacznijmy więc, słuchajcie, od zwycięzcy na, na moim kanale. Powiem Wam, że w ogóle bardzo fajnie, bardzo dużo osób wzięło udział, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że w następnych konkursach również będzie tak bardzo dużo chętnych. O, oczywiście tradycyjnie, czy w jednym, czy w drugim konkursie, no był problem, żeby kogokolwiek wybrać, bo no każdemu, każdemu się należy, każdy, każdy mógłby być zwycięzcą. Ale jak zawsze Wam powtarzam, zwycięzca może być tylko jeden, chociaż w tym przypadku mamy, mamy dwóch. Dobra, na moim kanale, uwaga, ja przeczytam Wam komentarz, który tutaj zwyciężył. Oaza na patio cudowna jest, aż przyprawia mnie o dreszcz. Zdania są podzielone, jednak ja uważam, że jest to źle ocenione. Te okna, te drzwi, w moich snach mi się to śni. Te kolory takie spokojne, te szczegóły bardzo hojne. Te ściany, podłogi, widać, że koszt ich będzie trochę drogi. Zachwycona jednak najbardziej jestem roślinami, szczególnie tymi bananowcami. Te płotki szkoda, że nie ma białego, ale wytrzymam i bez tego. <laughs> Także to jest zwycięski komentarz, dodała go osoba o niku The Sims B. Także ja gratuluję bardzo, bardzo serdecznie. Zachęcam, zapraszam, w sumie <laughs> nie będę zachęcać, tylko zaproszę do odezwania się do mnie na Instagramie, to dogadamy się na temat przekazania nagrody, ponieważ odbędzie się to przez Origin. Także ja gratuluję i przejdźmy teraz do zwycięzcy na grupie. Na grupie nagrodę ufundowało E A, za co bardzo, bardzo dziękujemy. I tam oczywiście również było bardzo dużo zgłoszeń. Znowu był problem cokolwiek wybrać, ale wybraliśmy pracę, bo jest to piosenka Patrycji, którą gorąco pozdrawiamy, która tutaj zwyciężyła, przekonała nas do siebie swoim śpiewem, swoją piosenką. I powiem Wam, mało tego, to nie była jedyna piosenka, bo były dwie piosenki, także wybór był i z tego jeszcze, jeszcze bardziej tak naprawdę trudny, ale dla nas Patrycja zwyciężyła, ktoś musiał wygrać. Także gratulacje, odezwij się po nagrodę, wszystko Ci tutaj przekażemy. Więc to by było na tyle w sumie w tym odcinku. Wygrała The Sims B oraz Patrycja B.
I co tu dużo mówić? Gratulacje! Reszcie też również gratuluję, zachęcam do udziału w kolejnych konkursach, bo takie jeszcze będą szybciej niż myślicie tak naprawdę, więc trzymajcie się, czekajcie, subskrybujcie mój kanał, a ja się z wami żegnam, cześć!